Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Alfi. Dzisiaj był pierwszy przymrozek, jest naprawdę zimno, a więc tradycyjnie jak co roku właśnie na ten pierwszy przymrozek wybrałem się na Starorzecze z bocznym trokiem w poszukiwaniu okoni. Zobaczymy, jakie będą wyniki. No i przy okazji połapiemy trochę na ten boczny trok, który nie należy do moich ulubionych metod, ale nieraz jest bardzo, bardzo skuteczny, co mam nadzieję uda się Wam pokazać w tym filmie. Powodem, dla którego pierwsze przymrozki są takim dobrym czasem na łowienie ryb, jest to, że no jak wiemy, ryby muszą, zwłaszcza drapieżne, nabrać tłuszczu przed zimą. No i jesienią dlatego są bardziej aktywne, chętniej biorą i na większe przynęty. No a ten przymrozek dodatkowo kaczki, dodatkowo prowokuje je do żerowania. No i jak jest mróz, no to nie połapiemy za bardzo na plecionkę, bo będzie ona zamarzać, ale możemy połapać żyłką. Dlatego też od wielu lat moim rytuałem na pierwszy przymrozek jest poszukiwanie okoni. No jak widzicie, ciężko się tu chodzi. No w tym miejscu absolutnie nie jestem w stanie podejść do brzegu. No i jest tutaj na tym starorzeczu dużo takich miejsc, na które nie mogę się dostać. No ale próbuję i tam, gdzie da się stanąć, tam staję i próbuję coś wydłubać. Rybę. A co nam tu wzięło? Mamy okonka. O taki. Dobra, do wody. Gdy łowię okonie metodą bocznego troka, używając małych twisterków na przynętę, zarzucam właśnie i czekam, aż przynęta spadnie do dna. Potem takimi delikatnymi podszarpnięciami wlekę ją po dnie. Brań często nie czuć, trzeba dlatego obserwować szczytówkę, bo często są one po prostu sygnalizowane takim delikatnym przycięciem, przygięciem szczytówki.
Metoda ta jest bardzo skuteczna na okonie. Często ją stosuję właśnie wtedy, gdy są pierwsze przymrozki, ale oprócz okoni zdarzało mi się łapać również białą rybę na tą metodę, więc naprawdę polecam każdemu przetestować, bo fajna zabawa. Tylko wymaga trochę cierpliwości. No przede wszystkim na tym mrozie te ręce grabieją, a tu trzeba powoli i metodycznie łowić. No i koniec przymrozkowego wędkowania. Taki krótki wypadzik spontaniczny spowodowany tym, że właśnie zauważyłem, jakie są warunki. No i fajnie, że udało się chociaż jednego okonka złapać, no bo tak jak mówię, ten wyjazd nie był zaplanowany, nie było dużo czasu, a jednak coś tam się udało przechytrzyć, więc bardzo fajnie. Jeśli wam się podobało, no to zapraszam do subskrybowania i do obejrzenia kolejnych filmików. Do usłyszenia, cześć! Mamy to!